A na swoim przykładzie zademonstruję, co to za uroczy trunek i jak działa na organizm ludzki. Pod napięciem plomba zostaje zerwana. <clears throat> Jak strzeliła, kurwa, znaczy, że oryginalny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Uwaga, zamieszamy, przygotowujemy się.
Przestań się. Lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Uhuhu.
Jeśli myślisz,
O kurwa! O, ale dobrze jest. Chyba powtórzę ten numer.
Ludzie zawsze gadają.
To nie mój problem.
A, a jeszcze żyje? Znaczy, że da się wypić i tanim kosztem da się najebać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czyli walimy do dna. Za zdrowie, pa.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Lepiej się do tego nie mieszać.
O kurwa, jednak nie przeżyję.
Tylko zachowaj to dla siebie.